W trakcie Europejskiego Kongresu Gospodarczego wziął Pan udział w debacie na temat technologii przyszłości. Jaka jest aktywność NCBR-u w tym zakresie?
W trakcie debaty największa w zasadzie uwaga została skupiona na sztucznej inteligencji. To jest obszar, który jest w zainteresowaniu Centrum i Centrum aktywnie go wspiera już od kilku lat. Mamy tu kilka działań finansowanych ze środków krajowych. Naszym największym programem w tym zakresie jest program strategiczny Infostrateg. Celem tego programu jest wzmocnienie potencjału naukowego i badawczego w obszarze sztucznej inteligencji w Polsce. Natomiast realizujemy to poprzez ogłaszanie konkursów na konkretnie stawiane wyzwania. Wyzwania, które mają zostać rozwiązane właśnie przez zespoły badawcze poprzez zastosowanie tutaj rozwiązań z zakresu sztucznej inteligencji, uczenia maszynowego, blockchain, czyli tak naprawdę tych kluczowych technologii przyszłości. Obecnie trwają dwa nabory w ramach tego konkursu, bo mamy tutaj dwa rodzaje konkursów. Są to konkursy na tematy wynikające, zapisane pierwotnie w programie i konkursy na tak zwane tematy zamawiane. A tutaj instytucjami zamawiającymi mogą być określone podmioty administracji publicznej. W ramach obecnego naboru w konkursie tematycznym mamy trzy tematy. Pierwszym tematem jest selektywna ochrona roślin. Chodzi o wykorzystanie elementów sztucznej inteligencji do inteligentnego rolnictwa. A więc kwestia tego, ile nawozu czy środka ochrony roślin jest podawane, ma wynikać z tego, czego dana uprawa potrzebuje, a nie z maksymalnych dopuszczalnych dawek. Drugi temat, kompletnie inny, przetwarzanie mowy dla lekarzy. Chodzi o stworzenie systemu, który będzie wsparciem dla lekarzy w tej najbardziej uciążliwej i czasochłonnej tak naprawdę działce pracy lekarzy związanej z czy to wypisywaniem recept, czy zapisywaniem wywiadu z pacjentem. Chodzi o to, żeby po prostu robił to inteligentny dyktafon, czy po prostu system komputerowy. Natomiast trzeci temat dotyczy dotyczy analizy zachowań ludzkich na filmach, bo to jest duże wyzwanie właśnie w zakresie sztucznej inteligencji i ma ogromny potencjał do wykorzystania. Oczywiście systemy rozpoznawania obrazów, one już są dość, dość mocno zaawansowane, natomiast jednym jest rozpoznawanie tego, że to jest człowiek, a czym innym konkretnych zachowań, konkretnych ruchów, przewidywanie na podstawie tych zachowań pewnych rzeczy. Oczywiście ma to zastosowanie chociażby w kwestiach związanych na przykład z takim bezpieczeństwem i porządkiem publicznym, bo możemy tutaj z pewnych zachowań wyłapać na przykład przestępstwa, które odbywają się gdzieś w świetle kamer. Natomiast druga kwestia, to zastosowanie chociażby w pojazdach autonomicznych. I tutaj ma to też ogromne znaczenie, no bo na podstawie takiego przewidywania, na podstawie jakichś ruchów danego uczestnika, pewnie pieszego, tak, ten samochód powinien przewidzieć, co może się wydarzyć. Więc to są takie tematy w konkursie, który trwa obecnie. Łącznie w tym programie mamy kilkanaście takich konkretnych tematów na dostarczenie przy pomocy sztucznej inteligencji konkretnych rozwiązań, które mają duży potencjał do zastosowania w praktyce. Natomiast drugim bardzo ważnym aspektem tego programu, innych naszych działań, jest ten aspekt wynikający z misji Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, bo tą naszą misją i zadaniami postawionymi przed nami wprost w ustawie o NCBR jest wspieranie nauki, wspieranie potencjału aplikacyjnego rozwiązań naukowych, które powstają w Polsce. No i ten obszar rozwoju potencjału naukowego w zakresie sztucznej inteligencji jest olbrzymim wyzwaniem tak naprawdę i dla Polski, i dla całej Europy, bo no, na razie jesteśmy może niedaleko w tyle, ale na czoło w tym wyścigu wysuwają się Chiny. No oczywiście Stany Zjednoczone jeszcze póki co są tutaj tym podmiotem dominującym. No i warto również, żeby nasi naukowcy mogli wnieść istotny wkład w rozwój tej dziedziny.
Realizujecie też program dla młodych naukowców, LIDER. Jakie są jego cele i kto może aplikować?
To jest program dedykowany do młodych naukowców, przy czym ta definicja młodego naukowca, ona jest zaczerpnięta wprost z ustawy, więc to nie jest metryczka pod tytułem wiek. Chodzi o kwestię tego, jak dawno skończył ktoś, uzyskał odpowiedni tytuł. Więc tutaj zachęcam do zapoznania się ze szczegółowymi wytycznymi, bo ta definicja jest dość pojemna. Natomiast jest to program dedykowany do tego, aby wesprzeć pomysły właśnie młodych naukowców, wesprzeć ich w tym pierwszym stawianiu kroków w samodzielnej karierze naukowej i samodzielnym zarządzaniu zespołem badawczym, bo to też jest wyzwanie. To pozwala młodym naukowcom na realizację własnych pomysłów. Te pomysły są oceniane w naszym konkursie i rokrocznie realizujemy już od kilkunastu lat ten program. I rokrocznie około 50 laureatów tego konkursu otrzymuje do 1,5 miliona złotych dofinansowania właśnie na realizację swojego pierwszego konkursu. Mamy tutaj naprawdę bardzo, ten program jest świetnie odbierany przez środowisko akademickie. Mamy tutaj też takie przykłady, gdzie dzięki tym pierwszym krokom właśnie postawionym w programie Lider, czyli osoba, która dostała to dofinansowanie, mogła dalej rozwijać swój projekt i doprowadzić go do komercjalizacji. Takich przykładów jest sporo.